Move your hands up and shake your body to the right and feel the rhythm. I feel the rhythm of the night. Move your hands up and shake your body to the right. We got the power to dance all day and every night. Move your hands up.
Dzień dobry, cześć, czołem, witajcie w Pit Stop. W dzisiejszym odcinku razem z moim nowym kolegą
Cześć.
będziemy robić urbex. To będzie pierwszy odcinek rozpoczynający serię urbexów na moim kanale. Będzie przeplatany między tymi innymi filmikami. No to dobra, lecimy.
Ja pier...
Będziemy wychodzić na tą wieżę. Tu jest ścieżka zrobiona, żeby można było sobie wyjść. Wyjdziesz do samej góry tam?
Nie, żebym skoczył stamtąd.
Ale by to było nagranie dobre. Tak lecisz.
Na te opony.
O, świeży lech.
No widzisz? <laughs> Mówiłem, kurwa.
Ej, dobra, wbijamy.
I co, wpierdalamy się przez to?
No. No to wchodzimy.
Nie da się, kurwa, tam wejść.
No musisz. Jeszcze musisz.
Kurwa.
Nie weszłeś.
Jak wypierdolę.
No właśnie, może tak być.
Kurwa, to się urwie chyba.
To się nie urwie.
No. Paweł Jumper, kurwa. Nie wejdę, kurwa. Ej, czekaj, czekaj. Nie, to trzeba, trzeba zejść, czekaj. Ja ci pomogę. A ten się nie wydupcy wtedy?
Nie.
Pierdolę. Nie jesteśmy pojebani.
Ja pierdolę.
Dobra, jeszcze jedno.
Jeszcze jedną?
<laughs> Najlepiej wszystkie te. Ja. Kurwa, to jeszcze jakieś ślimaki są. Widzicie, co robimy dla widzów?
No, poświęcamy się. Donaty. Na live'ie. Będzie.
Wcale jest stabilna konstrukcja, nie?
Jest cool! Jest cool, wychodź.
Jak ty tam, kurwa, weszłeś?
Musisz się chwycić tej metalowej konstrukcji. <laughs> O jebany.
Dobra. Lepsza taktyka.
Assassin's Creed.
Jakby kurwie. Tam nie ma jakiejś szyby rozdupconej?
Nie ma, nie ma. Będziesz czuł jak coś.
Aha, to są jeszcze jakieś kamyki, kurwa.
Widzę strach w twoich oczach.
Ja.
Musisz się trzymać tego sznura, żeby nie spaść.
O. Co się dzieje? No to jest. No spoko. No okej, dobra. No cześć.
Nagrywa się? Ej, pika tu?
Pika.
Pika, pika?
No.
Dobra, ja byłem tam na samej górze.
Jak my stąd wrócimy?
Ciekawe, czy to jeszcze jest stabilne.
A kto te kamyki tutaj wysłał? Nie no, easy, nie ma co się bać, nie rozpierdoli się to. To jest metalowe.
O Titaniku też tak mówili.
No na dobra, pytanie wyjebało górę, no to jak się wypierdoli z góry na dół. No zamknij, nie, tak źle nie jest tak wysoko. Ja mam lęk wysokości.
Ja też mam lęk wysokości.
Gości, gości.
O, jakieś podpisy? szesnasta pięćdziesiąt siedem.
Gorzej jak Paweł przyjechał.
No to co?
Co, będziemy skakać na dół?
Ale ja pierdolę. Ale to jest...
Jest w chuj wysoko.
O kurwa.
Ja nawet się nie wychylam.
Dobra.
Zając i piechonka, coś tam. Tu normalnie był seks jakiś, bo piszą.
Karolek.
Nieźle. Nie no, spoko.
Idziemy tu do góry?
No. Ale wychodzimy na samą górę.
O kurwa. Na samą górę nie.
No co kurwa, nie, normalnie <laughs> nic się nie cykasz.
Ja się trochę cykam.
To dla widzów robisz.
No. Ja pierdzielę. Raz albo dwa razy tu byłem, ale nad...
Jakiś chłop napisał tutaj, że chuj mu wyraz. Bez kitu tu.
Ej kurwa, mam stracha. Ja pierdolę.
To się nie rozdupcy.
Ale jak się pośliznę i pierdolnę na dół.
Kurwa, ty.
Co?
To mi się zdaje, że się rozkurwi.
Schodzimy?
Nie no, jest, wychodzimy na górę. Ale jest niepewny, kurwa.
Ja pierdolę.
Nie tak, kurwa, no.
Co? Ej, może nie po dwóch, kurwa.
Nie ty. No właśnie, kurwa, pojedynczo musimy wchodzić.
Jasny.
Ty to kopałeś?
Nie.
Jakiś dom.
No, srają tu.
Kurwa, jest.
Ja, ja tam nie patrzę w tę dziurę, ale mi nogi się ugięły.
A, jest tutaj będziemy, dobra. Patrz, jak mogę jakiś gość skakać, wchodzili. Chłopie, jakieś napisy. Pokaż pod nogi, tak żeby popsuł. Hitler tu był normalnie, komandos, coś tam. Widzisz?
Radów, komandos.
No.
O kurwa, ja pierdolę, nogi mam z waty.
Dobra, walimy do góry. Robimy sobie zdjęcia jeszcze. Tylko to jest niestabilne, chuj. A czemu to jest kurwa zamknięte?
Ej kurwa, ja tu nie wychodzę.
Co się tam dzieje?
Tędy sobie wyjdź. Patrz, jak to się rusza.
Kurwa, tam to nie wejdziemy za chuja, nawet...
Nie, nie, nie.
O kurwa.
Ja tam nie wchodzę.
<laughs>
Dobra, koniec.
Dobra, nie koniec, ja wbijam i nagrywam to, kurwa.
Nie no, pierdol to.
No przecież to tu...
Tutaj można wejść i wejść dookoła, ale ja się boję. Dobra, nie wchodzimy, pierdol. Ej, spadniesz tam, nie wchodź.
Nie spadniesz, kurwa, przecież to jest, to się trzyma.
Ej, chłopie.
Koniec, kończymy vloga na dzisiaj.
U góry jest zatrzymane, kurwa, patrz, jak spadniesz, to nie spadniesz do tyłu.
Ale jak to się rozpierdoli?
No to to jest pizda.
<laughs> No właśnie. Ten.
Ale ktoś weszedł, kurwa, na górę, bo napisał graffiti.
No po pijaku to może bym...
I widzowie na przykład teraz chcą wiedzieć, co jest u góry.
Jeśli chcecie, to wbijcie pod tym filmikiem ile lajków.
Zobaczyć ten napis.
Żeby to było dużo lajków, bo ja tam nie chcę wychodzić.
<laughs> Czekaj, no nie wiem, kurwa, ale z tysiaka nie biją ci, na, na pewno, no kurwa jak?
Ile, ile to jest dużo lajków? No tysiaka to jest niedużo, co to jest? dziesięć tysięcy musi być lajków.
No.
Jak wbijecie dziesięć tysięcy lajków pod filmem, to tam wyjdę do góry. Jeśli będę żył jeszcze do tego czasu.
Nie biją, nie biją. Ja tam nie wchodzę.
Dobra. To ty tam wejdziesz.
Dobra.
Dobra, schodzimy na dół. Dobra.
Teraz żebyś nie wypierdolił, bo stąd jak wdupcysz, to już będzie lipa. Easy.
Easy, schodzimy easy.
Nie no, no na legalu to się nie rozdupcy. Tak się schodzi w tym.
Jak na drabinie.
Ty to kopałeś?
Tak. Jak będzie dziesięć tysięcy lajków, to jeszcze tam wejdziemy i zrobimy sobie zdjęcie. Gdzie tam łazicie po wieży? I Parkera. E, nagraj. Assassin's Creed. Dobra.
Bo jeszcze byśmy nie znaleźli tego.
Schodzimy.
Eskerę.
Zapraszam pana przodem.
O kurwa. Dobra, tak się schodzi. O nie, Peter.
Nie jebnie to? No stąd skoczyć to też byśmy się połamali.
Stąd bym mógł skoczyć.
Ale nie, że skoczyć, tylko jakby to pierdzielnęło. Bo skoczyć to wiadomo, ale skoczysz krzywo i kostka złamana i kto cię stąd wyciągnie?
Ja jestem zestresowany mega.
Tam to nie wiem, jak to ktoś napisał, to na bank tutaj nie mógł wejść, kurwa, to z drugiej strony.
Ej, wiesz jak można napisać?
Z drugiej strony.
Drona i pod drona podpiąć szpreja albo, albo coś.
A jakbyś psikał?
No to by trzeba było mechanizm robić. Oczywiście to nie można czegoś takiego robić, bo to jest wandalizm, co nie?
No, dokładnie, bo
Ty, a może przejdę przez te kraty? Teraz będę przechodził przez te kraty. Potwierdzisz to?
nie dasz rady.
Potrzymaj mi kamień.
Dobra.
No i co?
O kurwa.
I co, gościu?
A jak ja teraz będę?
A to tego nie da się otworzyć, to jest zaspawane. Tak się to robi, moi drodzy widzowie.
A ja?
Ty to nie wiem.
Ja tu zostaję.
Możesz też przeskoczyć.
O, dobra.
Dawaj. Tylko musisz się rozpędzić. <laughs> No gdzie? Z takim rozpędem musisz się rozpędzić tam. Tam od tamtej ściany.
Dobra.
Tylko nie wypierdam, dobra.
Easy, byczku. Dobrze.
No i tak to się robi. Dobra, a teraz tak. Jeśli wbijecie pięćset łapek na tym filmiku, to nagramy jakiegoś następnego. No, także trzymajcie się, cześć, czołem.
Urbexa, no. Cześć. I zostawcie suba, lajka i komentarz i pozdrawiam mamę, tatę i rodziców. Elo.